Pomoc dla uchodźców nie jest już tak duża jak na przełomie marca i kwietnia w pierwszych tygodniach wojny, gdy z Ukrainy uciekały kobiety z dziećmi i osoby starsze. Potrzeby jednak wciąż są duże, choć uchodźcy mogą już liczyć na zasiłki i zapomogi, a niektórzy nawet znaleźli pracę, wciąż potrzebują naszej pomocy.
Najwięcej tu jest kobiet z dziećmi. Zauważmy, że przyjechały one w okresie zimnym, czyli to była zima, wczesna wiosna i tak dalej. W tej chwili zaczyna być już, no jest, no chociaż ta pogoda nie jest taka rozpieszczająca, ale już jest inna pora roku. Obuwia dla dzieci, ubranka dla dzieci, tego typu. Zwykła chemia. Co to znaczy? No chemia, tak jak mówię, dla nas samych, kosmetyki, to wszystko, co jest związane z życiem codziennym, najlepiej kobiety znają, bo zajmują się tymi sprawami. To wszystko jest potrzebne. Ludzie nie odmawiają. Bardzo często widzę taką sytuację, gdzie komuś dajemy kilka sztuk. Oni chcą tylko jedną, żeby było dla kogoś drugiego.
Dary można przynosić do punktów zbiórki w sali gimnastycznej pierwszego LO przy ulicy Partyzantów, do Caritas przy placu Broniewskiego 11, a także do siedziby Związku Ukraińców w Słupsku przy ulicy Jaracza 6A. Jak informuje Dariusz Cylupa, znaczna część uchodźców deklaruje, że planuje wrócić do Ukrainy, by brać udział w odbudowie swojej ojczyzny. Wracać chcą nawet ci, którzy wiedzą, że ich domów już nie ma, bo zostały zniszczone podczas rosyjskich bombardowań.